Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zostańcie ze mną, już za 5 minut będziecie wiedzieć, jak zrobić taki olej chili u siebie w domu. Jestem Paweł, Jitaku no Ramen. Zapraszam. Jak widzicie, przepis jest bardzo prosty, wystarczy do tego olej. Ja używam rzepakowego, Ty możesz użyć słonecznikowego, jakiego chcesz, byle był to olej, nie oliwa. Do tego dwa ząbki czosnku, papryka gochugaru oraz dwie papryczki. Ja używam akurat papryczki peperoncino, bo nie chcę, żeby to był aż tak bardzo ostry i pikantny olej chili. Jeżeli masz ochotę, możesz użyć habanero, jalapeno. Co Ci smakuje, zależy od tego, jakich potrzebujesz doznań ostrości. Jeżeli chodzi o przygotowanie, sprawa jest bardzo prosta. Bierzemy odmierzony olej, przelewamy do rondla, rozgniatamy dwa ząbki czosnku, chili kroimy w plasterki, wszystko wrzucamy razem do oleju. Garnek stawiamy na, w moim przypadku, indukcji, ustawiam na średnią moc. Zależy mi na tym, aby czosnek się tylko lekko zarumienił, zezłocił w tym oleju, ale w taki bardzo powolny sposób, tak aby olejki eteryczne uwalniały się powoli do oleju, a nie żeby to mocno, szybko spalić, ponieważ wtedy ten olej będzie raczej niesmaczny. Jak widzisz, nie używam żadnego termometru. Wystarczy obserwacja, czy ten czosnek już jest taki lekko zrumieniony. Jeżeli tak, wyłączam indukcję, czekam chwilę, aż ten olej się lekko przestudzi i dodaję papryczkę gochugaru na końcu. Kolejną czynnością jest oczywiście zmiksowanie tegoż oleju. Ja używam blendera. Jeżeli masz blender planetarny typu Thermomix, sprawa jest prostsza, na pewno lepiej Ci się to zblenderuje. Jeżeli nie posiadasz w domu nawet blendera, ten olej również można zrobić. Wystarczy ten czosnek rozgnieść przez praskę i dodać go pod koniec smażenia. Wszystko razem wymieszać. Myślę, że taki niezmiksowany olej będzie również ciekawą propozycją do ramenu. Po zblendowaniu przelewam taki olej do jakiegoś szklanego naczynia. Taki olej możesz trzymać w lodówce z pół roku, myślę spokojnie. Wykorzystywać go do ramenu, do dandana. Możesz również smarować sobie kanapki, jeżeli masz na to ochotę. Olej jest uniwersalny i bardzo smaczny. Olej ten, który właśnie Tobie pokazałem, będziemy wykorzystywać do Nattsu tantanmen.
Nie chciałem, żeby był bardzo taki skomplikowany, ponieważ jest w nim już masa smaków i aromatów. Olej ma tylko podkręcić to wszystko, troszkę bardziej zaostrzyć, no bo jednak tantanmen bez oleju chili, no to w zasadzie nie jest tantanmen. Przepis wziąłem z książki. Bardzo mi się spodobał fakt, że jest taki prosty, szybki, łatwy i przyjemny do zrobienia. Jeżeli chodzi o książkę, której zaczerpnąłem ten przepis na olej chili, jest to książka autora Tove Nilsson, Ramen, zupa szczęścia i miłości. Tak wygląda, na pewno widzieliście ją nieraz w księgarni. Polecam zajrzeć, jest tam kilka ciekawych przepisów. Na pewno na początku swojej drogi myślę, że znajdziesz odpowiedź na kilka pytań w niej. Zapraszam na następny film. W następnym filmie zajmę się makaronem, tak, w końcu uda się zrobić nudle, pokażę, jak to zrobić. Jest to dość prosty przepis, aczkolwiek wymagający czasu. Zostań ze mną, zapraszam, cześć.